Przywitaj się.
Siema widzowie, dzisiaj będziemy grali Survivala, Survival Minecraft i to będzie seria, to będzie seria.
Dokładnie. Ej, moje serduszka, pomocy! No, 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 mów, mów.
Dzień, dziennie będą odcinki raczej. No i co, no i zaczynamy, lecimy. Co geju?
Kolego, kolego, gdzie jest ta kopalnia?
Ja sobie myślę, że drewnianym mieczem chłopie wykopiesz diamenty?
Ale ja mam drewnianą tą. No ja muszę chociaż kamień zdobyć, chłopie. O kurde, o kurde.
Masz żulu. Daku. Ej tu, idioto.
O, o.
Daj, ej, tu, tu. Masz, chodź za mną, chodź za mną.
O, dobra.
Kurwa, chodź, nie.
No dobra, spokojnie, gościu.
Idziemy tam. Możesz zrobić płetwonurka.
Gorzej jak zginę. Uhu. Dobra, gorzej jakbym umarł.
Lecimy tu, psychopatko. Wchodzisz, tak?
No, wchodzę tam.
Ma żelaza.
Wchodzimy.
Mamy żelazo, muszę... Kurwa, przesuń dupę.
Czek, kolego.
Widzisz. Widzisz, że w... Co nie dość, że w Minecrafcie jesteś duży, to w realu też.
Kolego.
Żelazo wykopałeś?
Nie, ale mogę.
Z drewnianym kilofem ci chłopie te żelazo nie wypadnie. Dobra, chujowy ten.
Ty nie...
Nowa kopalnia.
Kolego, ty nie znasz stylu życia. Kolego. Normalnie. Dobra, gdzie ty jesteś, kolego?
Nowy cave tam był, wchodzę tu.
Um... Cave tu jest. No dobra.
Też pusto. Nie, nie, jest żelazo, jest żelazo, bym cię ominął, suko.
Kolego, family friendly.
Jezu, tylko dwa żelaza, no nie wytrzymam z tym Minecraftem.
Okej, piecyk.
Chodź za mną. Boże, najgorszy teren nam się trafił, jakieś, nie wiem, góry.
Chwila.
Co jest? Ruiny portalu.
A czekaj, ja sobie węgiel wykopię.
Do jeden obsydian nam brakuje, żeby dostać się do netheru. Gdzie jest skrzynia?
Serio?
A. Dawaj mi skrzynię, bitch.
Ja z... Dobra, zaraz idę tam do ciebie, gościu.
Jest ta skrzynia głupia.
Jest ta głupia skrzynia. I skrzynię nam wjadło. Chyba.
Czekaj.
Skrzyni nie ma.
Jak to nie ma skrzyni? Czy cię Bóg opuścił?
Proszę zobacz.
Um. <laughs> Skrzy- ale ze skrzyni nie ma?
Zobacz, jaki cave mamy. Ło Jezu.
Czekaj, bo ja kopię węgiel, węgiel, węgiel.
Ło Jezu, chłopie. Będzie tyle żelaza. Burak wybuchnął.
Idę tam do ciebie, gdzie ty jesteś.
Zoba. Ty, gaju, tu, tu.
No widzę cię chyba.
Ty tam chodzisz do góry.
No bo ja idę do ciebie, gejuszku. Elo. Ała! Kurwa. Elo.
Halo.
Elo.
Zobacz tu. Patrz tu. Tam w dół zaraz zejdziemy, zobacz.
Ho!
Rozglądaj się za żelazem, ty masz dobry wzrok.
Czekaj. What? Gdzie ja jestem? Czekaj.
Ja pierdolę, gdzieś tam w dół zeszedł debil.
Nie, no bo chłopie! Bo ja...
Jest kurwa, tu żelazo minąłem.
O zombie! O zombie. Siema.
Uważaj, nie wejść na dripstone, bo cię zabija.
Aha, bo to jest tu, dobra. Dobra. Szukamy, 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 szukamy. Dobra, tu, tu raczej nie ma żelaza. Tutaj lawa jest. Hmm. Co? Tu mogę zejść na dół, ale
Nie schodź, nie schodź.
nie ma potrzeb.
Tu za potwór jakiś był.
A jaki?
Nie słyszałeś takiego?
No to to był zombie. Chyba.
Ja bekłem.
Jak to?
Uuu, o chłopie, chodź tu.
Czekaj, czekaj, kraftuję. Yy, kraftuję. Idę, idę. Co jest?
Dobra, jaki cave.
O, ho, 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 ho. Ja wszystko oświetlam. Ała, co za gówno.
Tu, zobacz tu. Idiotko, tu. Zobacz, jaki cave.
Ej, no czekaj, bo tu...
Czekaj, bo tu za dużo tuneli jest, tak?
Słyszę szkieleta, wiesz? A to nie jest dobra oznaka.
Zobacz, no tu. Zobacz.
No.
O chłopie, wejdź se na F pięć, zobacz.
F pięć. Ho, ho, ho! O, uuu.
Czekaj, to trzeba się przygotować. Trzeba się przygotować na walkę.
Trzeba się przygotować, trzeba się przygotować.
Tak. Pyk, pyk. Yy, na dwa,
I jeszcze pyk!
trzy? Okej.
Zależy, bo tutaj masz jeszcze węgiel. Tego wykopię.
Pyk, pyk. Nie wnikaj, skąd mam tyle żelaza.
A co ty przy... What the...
Wykopałem to, gwarantuję.
Fuck.
Wykopałem to, gwarantuję.
No mogę uwierzyć, ale what the fuck, dużo tego.
Zobacz, ile tam jest żelaza, chłopie.
Mm.
Go nie bierz, bo to jest moje.
<laughs> Co ty powiedziałeś?
Nie bierz go, bo to jest moje.
A, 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 a. No daj chociaż... Wziąłem dwie sztabki.
Ja ci coś... Ja ci coś skraftuję, daj to.
Ja kraftuję sobie tarczę.
To jest też mądry pomysł.
Ja kraftuję sobie tarczę.
Pyk, pyk, dobra, pyk. Masz, Jacek. Będzie ci potrzebny.
O. O!
To jest jakieś, kurwa, nieporozumienie.
Dziękuję.
Nie ma sprawy.
<laughs> Oj, ja wiem. Dobra, dobra.
<laughs>
A, ale dobra, ale... Ale jest dobrze, jest dobrze.
Wykop sobie tam coś.
Ale nim wykopię diamenta jednego chociaż. To, to sobie go zostawię.
Gotowy, Jacek? Masz, skacz.
Uhu! Dobrze! Skoczyłem idealnie.
Szybko, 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 szybko.
Dobra, walczymy. Elo!
Szybko, Jacek.
Dobra.
Dobra, jaki duży cave to jest.
Elo, szkielet.
Wo, pu, pu.
I pół. Dobra.
Dobra, tu są wszyscy już. Dobra, dobra. Kopiemy, kopiemy, szybko.
Dobra. Czekaj, rozświetla drogę, żeby nic się nie zrespiło.
Uważaj! Zombiak!
Gdzie?
Tu.
Widzę, widzę, widzę żelazo. Kopię je.
To kop, to kop, to kop, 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 kop.
To kopię, kopię.
Wiesz, jak będziesz gdzieś widział diamenty. Uf, a to jest zombie.
No to je trzeba...
Myślałem, że to są diamenty. Bo na szmatę, żeś mnie zmylił.
Zombiak wyglądał ci na diamenty, tak?
Nie, bo ta jego bluzka diamentowa, y, taka mm, niebieska.
Siema, pająk, mogę cię zabić?
Bij!
O, o, no i essa. Dobra.
Szmaty bez honoru, bez honoru.
Rozświetlamy.
O Jezu, chłopie! Na dole jest warden! Co, co, co jest? Czekaj.
Jak na dole Warden. No.
Oj, ej, mordo! Na dole jest warden Minecraft. Ej, ten cave jest taki duży.
No właśnie widzę, wiesz?
Nie, tu zobacz, co jest jeszcze. O Jezu. Jakbyśmy chcieli to wszystko zlutować, to minie nam godzina.
No chyba tak.
Diamenty widzę! Diamenty widzę! Jacek, chodź!
Dobra.
Misja, misja, Jacek!
Ale gdzie ty jesteś? Czekaj. Muszę cię... O, tu jesteś, dobra. Idę, idę, idę. Idę, idę, idę.
Tam diamenty są, diamenty są.
Idę, idę, idę. Gdzie? Gdzie? Where? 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 Where?
Widzisz? Tam.
Eee.
Ale pamiętaj, tu jest warden, bądź cicho.
Jak to jest? O kurwa.
Jest to od wardena.
No to mam przejebane chyba.
Patrz.
Uhu!
Oj, szybko, szybko i szybko bij, szybko bij.
Ja nic nie widzę, nie? Ale, ale biję, co, co tam mogę. Tylko nie ciebie.
Tak, idę kopać diamenty. Diamenty ważniejsze niż twoje życie. Jest jeden diament!
Ej, no, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Ja rozświetlam drogę, ja rozświetlam drogę.
Bo nie, ja widzę, a ty nie wiem, jakiś jesteś upo.
No bo ja nie wiem, no bo ja dostaję nagle trzy hity nie wiadomo skąd.
Dobra, chodź. Chodź, wracamy do góry. Tu zaraz na dół zejdziemy.
To go... Ej, a zbierzesz ten diamencik?
Gdzie jest ten diamencik?
No tutaj, nie? I zaraz on leci.
Jaki zaraz?
A, nie, jednak sam sobie to wezmę.
Tak, żebym dokładnie nie spadł.
Wait a minute. Who are you?
No wyżej też nie może być.
Ej, ile masz węgla?
Ja wiem. Mam trzydzieści osiem.
No to dobrze, no to nam starczy. Bo ja przepalam żelazo sobie. Hmm.
Mm.
Z kości jest mączka kostna, tak?
Brawo.
A jaka jest szansa, że spotkamy wilki?
Mała. Wy...
Słabo. Ale sobie przechowam tą. Ej, ale dobra. Tutaj sobie będziemy y, kopać i potem sobie zbudujemy jakąś bazę, nie?
Mm.
Mm. Mm.
Ja jestem. Cześć.
Gdzie jesteś? O, siema!
Ema, tam byłem, gdzieś chodziłem.
No.
A diamentów ten przyprowadziłem.
Ile diamentów przyprowadziłeś?
Robię nam ten rzeczy. Kurde, mało patyków postawiłem.
Dałem ci kolejny diamencik.
O, dzięki. Proszę kilofik.
Kilofik diamentowy? Uuu.
Chcesz siekierę czy mieczyk?
A co zadaje więcej obrażeń?
Siekierka. Tylko musisz walić skrytów.
Tylko co?
A dobra, to ja ci miecz może zbuduję. Ja sobie siekierkę zrobię. Dobra, pro... Proszę bardzo, mieczyk dla ciebie, kolego.
Dziękuję. Dziękuję, kolego.
Siekierka dla mnie. Ty masz tu mieczyk na zapas.
Dobra, dzięki. Ja mam tyle mie...
Masz tu to w ogóle.
Mam tu tyle... Ja pierdzielę. Ja mam tyle rzeczy, że to... Aż nie wiem co. Taran dan dan taran.
Pyk, pyk, proszę.
Chłopie, o...
Dziś ja to...
Ty to jednak mocny gość. A, to ja...
Ja szukać więcej. Weź tam stój, ja idę szukać więcej.
To ja... Czekaj, to ja sobie wyrzucę ten napierśnik do lawy.
Pu, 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 siema.
Siema, Eniu.
Ja siebie też mam, oczywiście.
Uuu, nice.
Jeszcze diamentów skraftować.
Nice, bro.
Łopata się przyda na pewno.
E, enchanting możesz skraftować.
Ale nie mam obsydianu, to czekaj, to trzeba tak, chodź.
Ale tu, tutaj, tutaj jest, tutaj ja wykopię.
Patrz, tu, tutaj jest, ja wykop, ja wykopię, ja wykopię.
A tak. Tak? O, dobra. Koniec. Ja, to ja też wykopię.
Dobra, to kopiemy, dobra.
Craftuję na enchanting. Rzuć mi obca.
Proszę.
Obca mi rzuć.
No rzuciłem.
Gdzie? Dalej!
Nie. No idź! Kratkę przed masz.
Ale nie mogę, bo jestem w craftingu.
No to wyjdź z craftingu, debilu.
No nie, bo już jeden obsydian mi brakuje, no weź i mi rzuć.
No dobra, chłopie. Spocony, spocony fiutku, serio.
Dzięki.
Spocony fiutku.
A czekaj, chodź. Puk, puk, puk. Puk, puk, puk. Puk, puk, puk. Puk, puk. Puk, puk. Puk. Puk, puk. Puk, puk. A który level jest? Pizu nie mamy.
La, lapis. Hmm. Czekaj.
Czekaj, to się zaraz wykopię.
To ja, ja widziałem chyba rap, lapis, ale musiałem iść z tobą.
Który level jest? O, na trzydziesty, idealnie. U, Unbreaking trzy. Idioto!
Eee! A ja go nie widziałem.
Spokojnie, ja mam bookshelfy. Ci zaraz czasnę.
O nie, ej, kolejny, kolejny! Kurde, kolejny!
Kurwa, weź go, idioto.
<laughs> Ja pierdolę. Co my robimy?
Ty jesteś głupi.
No sorry, ale creeper był, creeper.
Dawaj seta, zenchantuję ci, biedaku.
Seta ci daje? Okej. Hop, hop.
Nie no, kurwa, takiego gówna nie chcę. Breaking trzy, Fire Protection, nie wytrzymam. Breaking trzy. Protection cztery, nice. Protection cztery, ło, dobra.
Rzu- rzuciłem ci itemki.
O, dobra. A co ty, ja mam ci wszystko? Co ty się dobrze czujesz?
No nie wiem, no prosiłeś o mnie, no to...
Masz mieczyk, taki mi wyszedł niestety tylko.
Okej. Jakie on ma statystyki? Ostrość cztery.
Proszę.
Dziękuję.
Jestem dobry i ci już zenchantuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Trochę gówniane wychodzi.
Spodeneczki.
Pyk. Buty to, to było twoje jeszcze. I ty jeszcze buty miałeś?
No. O, dziękuję bardzo.
Ale ja muszę sobie buty jeszcze zrobić. Dobra, Jacek.
Co? Co? Co?
Chyba tak, tu robimy bazę na pewno.
Tutaj?
Bo tu masz cave'a, tu masz dostęp do wszystkiego, do rud.
No dobra.
Bo tu masz już enchanting, nie przeniesiemy tego. Zrób jakieś skrzynki. Tej powy... Co jest ty? Patrz, chłopie, pod tym, pod, patrz, pod tym były diamenty.
What the serio?
No. Czekaj, bo to brzydkie są bloki. Jacek, chcesz zobaczyć Wardena?
Ja widziałem go.
Tak?
Ej, czekaj, może na miniaturkę. Może na miniaturkę.
Dawaj. Na miniaturę. Uciekaj, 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 uciekaj!
Oj.
Musiałem go zabić, bo już laser ładował. No i dobra, teraz już się nie zrespi?
Jaki laser.
Chodź, Jacek, ja ci coś pokażę. Chodź.
Dobra, idę.
Tu. Brajnie.
O, what? Aha, no, siema.
Chodź, chodź za mną.
Idę, idę.
Respić kolejnego na miniaturę.
No okej. Dobra, ale czy on mnie będzie ten?
Tak będzie. Szybko.
Ward, P R S T, dobra.
Idzie do ciebie szybko.
Cześć, bo on biegnie do mnie.
Ładuję laser! Czekaj! Zrób screenshota w ten. Ładuję laser, zginiesz. Dobra, git. Kupię, masz wartość.
Dobra!
Uciekaj!
Uciekam! Zrobiłem chyba. Zrobiłem. Ała! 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 Mam pół, mam pół H P, gościu.
O tu uciekaj!
O. Ej, gdzie się odrodzę? O kurwa. Ej.
Ej, pozwolisz, że cię, pozwolisz, że cię tepnę, nie?
Tak, tak, tak.
To jest zajebiste miejsce, żeby mieć tu bazę.
<laughs> No, no zajebiste, masz Wardena, masz wszystko.
No. A wiesz, że on daje dużo expa?
Ile on expa daje?
Dużo.
O, siema.
Jacek, zrób sobie spawn pointa.
Chwila, tylko sobie wezmę wszystkie te moje...
Game mode survival. Mówiłem, że jest silny.
Ha, ha, ha. Nic mi nie robi, śmieć. Ha, ha, ha. Nic mi nie robi. Ha, ha, ha. Ale z niego bambik. Ha, ha, ha.
Kurwa, on tu zaraz wejdzie. On, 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 on tu prawie weszedł. O, w dupę.
A może tam do ciebie dojdę, co?
Nie, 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 Jacuś. Nie, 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 nie.
Tak, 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 tak. Idę do ciebie.
Nie, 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 Jacuś. Ale wiesz, że ja poszedłem sobie tam, gdzie jest forteca. Więc...
Gdzie jest forteca?
Tak pójdziesz prosto.
Mm. Jak wyjdę z portalu, to na prosto.
Tak.
Um.
Że musisz trochę pójść.
Hmm.
Jacuś, może ja cię tepnę, co?
No, może lepiej tak. Ach.
Pałeczkę mam.
Naleję se wódki, znaczy wody. Przepraszam bardzo, family content.
Chodź, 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 chodź.
Eee. A.
Mam już dziewięć pałeczek, chodź.
A gdzie ty jesteś? O, tutaj jesteś.
Jeszcze zabić około, nie wiem, kilka blazów.
Tam jest jeden blaze.
Dobra, dobra, ja coś mam, pałki.
Masz pałę?
Tak.
Ja tam może idę do ciebie. Mm. Ej, skrzynka jakaś jest. Ej, ale ona jest na... Aha, dobra. Złoty miecz i złoty napierśnik. Gówno.
O! Bastion!
Tam cię Jacuś.
Ała! Ała! O, siema.
Tylko Jacek, pamiętaj, to jest bastion, to nie jest bezpieczna rzecz.
Będę pamiętał.
Kumpel, kumpel. Trzeba na razie pozabijać, spokojnie. Chodź.
Idę, idę.
Simka. Ja pierdolę.
O!
Od Rider.
Co to jest? Magmowy krem. Weźmy to sobie. Magmowe gówno. Dajmy sobie te gówno wszystkie.
To jest ten. Do dupy, gdzie to wszystko jest?
E, jakaś widmowa strzała, ja to biorę.
Dobra, mam, mam. Chodź.
E, idę, idę.
Coś. Jesteśmy w głównym pomieszczeniu. Uważaj. Nie jest to za bardzo bezpieczne miejsce dla ciebie. Tak samo jak i dla mnie. Pamiętaj, masz tarczę. Chodź, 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 chodź.
Три по три полоски, три полоски, три по три полоски, три полоски, три по три полоски.
My tam na dół, Jacek, zejdź.
Okej.
Na dół, tam, tam, tu, tu, tu.
Tu?
Uważaj, uważaj, szykuj się, szykuj, szykuj się na walkę.
O kurde! Ała! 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 O kurwa!
Bij się, Jacek, nie umieraj.
O kurwa! O kurwa! O, owo! Jezu! Co to jest? Co to kurwa?
Masz kreatywa. Masz, masz kreatywa.
Dobra. <laughs> Dobra. Dobra. To, to ja ci pomogę, ja ci będę pomagał, ja ci będę pomagał.
Bo ja się boję o ciebie, ja, ja sobie poradzę. Kurwa, Hot Rider. Pierdalajcie ode mnie, odpierdolcie się ode mnie. A ty. O ja pierdolę, ilu, ilu, o Boże. Jacek!
Halo?
Szukam środka. A nie, bo to jest remastered, dobra. Ten gówniany bastion, trzeba innego znaleźć.
Innego? Kto cię strzela? A, to ten tu. E, widzowie, w następnym odcinku
W następnym odcinku baza będzie już dokończona. Tak, będzie dokończona.
tak, będzie dokończona, będzie zajebiście.
My będziemy cały czas grać.
No.